No to już jest po sezonie, oni jeszcze jeżdżą.
Daj spokój, powiedz, jaki tu jest ruch, żeby sygnał włączyć, albo żeby kogoś skontrolować.
No ja nie wiem.
Wykazać się.
Nie.
Przedwczoraj jechałem do roboty.
Oni, Oni mnie ostrzegają, bo ja mogłem przychodzić wtedy. Nie?
I busiki sprawdzali, nie?
No.
Inspekcja Transportu Drogowego i gościowi wlepili pięć, pięć punktów za używanie telefonu podczas jazdy. No i sprawdzali wszystkie dokumenty i tam dostał ileś tam set mandatu jeszcze za niesprawne światło.
Dobrze.
No dobrze, no.
Busiki, wiesz, a to, to, to chodzą luźniej, nie?
Oczywiście.
Powinno być sprawy ten, na dwieście procent, nie na sto.
Ale Olimpik czy jakiś kurwa tu
Dobra, Jurek, dawaj.
Od Bełszka, nie?
Od Bełszka.
Żarówka się może zepsuć w każdej chwili.
No to co jeszcze jedną i... i,
Ja, dlatego
I orkiestra.
i orkiestra.
Jak, jak złapie policja, to jak nie wymienisz, jak policja cię złapie w tym momencie?
Drogą prosto, jak wpysz strzelił na wandali. Lecieliśmy zrywać jabłka do Zadola. Ksiądz poeta dobre miejsce nam naradził.
Nie przeszkadza.
Lecieliśmy za urodzaj, chwaląc Boga. Władza świecka nie kochała nas od roku. Kilka pieśni napisało się nie tak. Żalu nie mam, lecz przyjaciół swych i wrogów. W dalszym ciągu będę szukał sobie sam.
Przepraszam, że mam problem z przyłożeniem.
Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś, co wierzyć mam? Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś, co wierzyć mam? Drogą prostą, jak wpływ strzelił na wandali. Lecieliśmy zrywać jabłka do Zadola. Ksiądz poeta dobre miejsce nam naradził. Lecieliśmy za urodzaj, chwaląc Boga.
Władza świecka nie kochała nas od roku. Kilka pieśni napisało się nie tak. Żalu nie mam, lecz przyjaciół swych i wrogów. W dalszym ciągu będę szukał sobie sam. Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś? Co wierzyć mam? Przyjaciół nikt nie będzie mi wybierał, wrogów poszukam sobie sam. Dlaczego kurwa mać bez przerwy poucza ktoś? W co wierzyć mam? W co wierzyć mam?
Super, Jureczku, wielkie dzięki.
Super. Tam, tam nagrywa.
Dzięki.